Gramy na serwerze.
Cześć, siemano ludziska, z tej strony Ciemny Ninja i witam was dzisiaj w pierwszym odcinku, ale nie ostatnim, z serii no, z Minecrafta. Będziemy sobie grać w Minecrafta, takiej, ale nie zwykłego Minecrafta, Minecraft z kilkoma naszymi modami. Gramy na serwerze e, postawionym, o, postawionym, na naszym serwerze po prostu survivalowym. Wchodzę jako pierwszy, to jest pierwszy odcinek, pierwszy dzień. I wybrałem sobie właśnie postać, właśnie szybkie wytłumaczenie, o co chodzi, czemu jestem malutki, czemu to wszystko jest takie w pizdu dużej i w ogóle. Więc tak, grałem już wcześniej, przechodziłem grę ze znajomym i no cóż, nagranie z tego nam no, no, no nie było, bo za późno się połapaliśmy, już było za późno. No, mniejsza z tym, w każdym razie testowaliśmy serwer, czy działa. I teraz tak, zaczynamy od zera, kompletnie od zera. Yy, jesteśmy, gramy jako inchling, czyli tłumacząc na polski, nie, nie wiem jak to, taki liliput, coś takiego. Yy, jesteśmy znacznie mniejsi niż normalna osoba, mamy pięć serduszek tylko. Yy, mamy większy attack speed, czyli szybciej atakujemy, mamy mniejszy cooldown na tym wszystkim. Yy, mamy mniejszy zasięg yy, ataku i mniejszy zasięg w ogóle sięgania o jeden blok. Jesteśmy za to odporni na ciernie obrażenia od velocity, czyli od trajektorii, to jest przy elytrze, jak się wpieprzymy w jakiś blok. Nie potrzebujemy dużo do jedzenia i możemy się wspinać po każdych ścianach. Plus dodatkowo tutaj należy jeszcze wspomnieć o to, że... O tym, nie o to. Należy jeszcze wspomnieć o tym, że nie dostajemy obrażeń od upadku. Nie tylko właśnie tam velocity, trajektoria. Też obrażeń od upadku nie dostajemy. Pierwszą rzeczą oczywiście, jaką należy zrobić w Minecrafcie, wszyscy wiemy co jest, to jest rozpieprzenie pierwszego drzewa za pomocą naszej łapki, fapki czy cokolwiek, <laughs> jak tokolwiek nazwiemy. O boy, to będzie ciekawe. I modów, na których gramy, jest łącznie, patrzyłem w sumie, około pięćdziesięciu. Sekundę, muszę coś w ustawieniach na szybkości zmienić. O, witamy na naszym Discordzie. No dobra. Dobra, teraz powinno mnie być dobrze słychać. Przynajmniej mam taką nadzieję. Mam taką nadzieję, bo gra jest też dość głośno zrobiona, z tego co tutaj widzę, i powinny być ustawienia dobrze. Okej, dobra. Nasze pierwsze drzewo ścięliśmy. Biały dąb. No, ładny, ładny jest ten biały dąb. A, ja miałem patyki. No to trochę zmarnowałem, ale dobra. No i tak. Jesteśmy takim małym prytkiem. Mamy pod M-ką zawsze mapę, na której możemy zobaczyć, co jest. Nie mam za cholerę pojęcia, co to jest.
To jest ładny biom z tego co pamiętam. E, tutaj są drzewka jakieś poznaczane i struktury, ale mamy customową generację struktur tutaj dodaną, więc niektóre rzeczy, no tak jak tam widzicie właśnie ten balon chociażby, są generowane właśnie z moda, żeby urozmaicić nam tutaj rozgrywkę. No wiecie, no. Zwykły Minecraft, no to jednak jest zwykły Minecraft, jest co tam robić, ja nie powiem, że nie, no oczywiście jest dużo roboty, można to budować, można tam smoka spróbować pokonać, grę przejść. Um, Okej. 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 Okej, kurwa. Ja, y, przepraszam. Co tu się od Jani pawiło? Co tu się od Jani pawiło? Nie wnikam. Nie wnikam. Nie wnikam i chyba nawet nie chcę wiedzieć, co tu się stało. Dobra. Podstawowe, pierwsze rzeczy, jakie się robi w Minecrafcie, to zdobyć kamień. Zdobyć kamień, żeby już móc tworzyć jakieś lepsze na podstawowe narzędzia! Won, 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 won! Skąd to się tam bierze? Czym ty jesteś? Ej, nie, poważnie, spotkam się z tym po raz pierwszy. Stone Golem. Okej. Super. Nawet nie będę mógł odzyskać własnych rzeczy, z tego co widzę. Zabiję go tak. Elo. Jesteś martwy. No to mamy fajny początek. Nie mam kompletnie pojęcia, skąd to się tu wzięło. Nie mam kompletnie pojęcia, jak to działa. Ja tylko wgrywałem te mody. To nie jest tak, że ja je wszystkie tworzyłem czy coś. Nie wiem, jak niektóre z nich działają. Nie mam pojęcia. Mówię po raz kolejny. Dobra. To jest początek gry. Trzeba sobie zrobić podstawową broń. I z tym, co tu mamy, to w sumie wypadałoby zrobić jeszcze kilof, tak patrzę. Kilof zawsze się przyda. Jedzenia nie mamy, to jest nasz cały bruk, więc zrobię piec, bo znając mnie zapomnę o piecu, bo jestem debilem i to się każdemu zdarza. Dobra. Co my tu mamy w okolicy teraz? Może...
Czy ja już mówiłem, że jestem debilem? Właśnie ominąłem piękną... O, piękne miejsce do tutaj przekopania się. Dobra. Wersja jeden szesnaście pięć, jakby ktoś był ciekawy. Minecrafta. Paczki to... Paczki. Nazwijmy to w sumie paczką, dla wygody tak się nazywa. W sumie to już będzie piąta chyba z tego typu, którą robię. Nie ma nic w tej jaskini. Dobra. <clears throat> Biegać sobie można, ale, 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 ale. W pierwszej kolejności może ja usunę to, bo to mnie tak troszeczkę irytuje. No, zaczynać go od śmierci, ale pierwszy raz jak gramy, zrespił się mi ten typek, więc nie wiem czym to jest. Może to dlatego, że to są jakieś struktury w pobliżu czy coś? Nie mam pojęcia. Nie mam zamiaru speedrunować tej gry, mam zamiar po prostu podejść do tego na luzaku, to no, wiecie, jak do Minecrafta, no, na spokojnie posiedzieć, pograć sobie z ludźmi. Obecnie nikogo nie ma, jestem pierwszy, jestem pionierem. Um, ale myślę, że długo tak nie będzie. To nie jest trap chest? Nie, to jest zwykły chest. Ech, bardzo przydatne przedmioty widzę na początek. Z tego mogę zrobić jedzenie, Iron Nugget się przyda, jabłka. A, no i to jest pierwsza rzecz, z której nie wiemy co jest. Pierwsza rzecz yy, to jest z Minecraft Dungeons, akurat mod yy, związany z artefaktami. O kurwa. <laughs> Nie, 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 nie. Związany z artefaktami w tym przypadku. E, nie wiem, co robią wszystkie artefakty. Wiem, że te artefakty istnieją i mają jakieś zastosowanie. I tu się kończy moja wiedza. Jest... Ja bym w sumie zebrał sobie te zebrał. Przytulił, nazwijmy, jakkolwiek to chcecie zwać, tamte krówki. Bo krówki to jednak krówki. I krówki dają tylko mięso. O. Okej. Ta mi dała skórę. Let's go do środka. Zobaczymy, co oni tu mają w tej skrzynce. Nie ma tu nigdy dobrych rzeczy, ale no już coś. <laughs> To będzie śmiesznie wyglądać z tej perspektywy. Bycia karłem, Liliputem, czy jakkolwiek. Nie mam pojęcia szczerze, jak to przetłumaczyć. Inchling, no bo inch to jest jednostka długości, nie może. Tak jak była calineczka chociażby, czy coś to. Nie mam pojęcia. Zbroi nie zrobię.
Kurde, trafił tą krowę. Dobra, dobra, dobra. Weź tę krowę. Ja biorę kurczaka. Zostawcie mnie w spokoju, kurde, ludzie. Ja zbieram tu tylko kurczaki, dlaczego wy ode mnie chcecie? Dobra. Zostawił mnie, zostawił mnie chyba, więc może tak. Więc tak, plan jest taki, żeby iść gdzieś daleko, zdobyć jakieś surowce i mm, e, jakby to powiedzieć, nie umrzeć od razu. Ogarnąć sobie może jakąś zbroję, czy co? O, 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 a propos w kwestii zbroi. Cześć Squid. Tu będzie dużo rzeczy, których część z was może nie znać, którą część z was ma znać. A i to jest, jak to powiedzieć, obiecałem po prostu, że będzie jakaś seria, nie? Mówiłem coś, że coś się pojawi, że coś będzie, et cetera, et cetera. No i zgadnijcie co, myślałem, że po tych powalonych studiach, co teraz mieliśmy, będę miał chwilę na to, żeby po prostu sobie usiąść na spokojnie, pogadać, pograć. A tu co się okazuje? A tu się okazuje, że jest jeszcze praca. Przecież zapomniałem o pracy, o najważniejszej rzeczy. Nie? Przecież nie kurde. No i wyszło jak wyszło. Znalazłem teraz chwilę między imprezami. Jest trzecia nad ranem właściwie, więc ja nie wiem, kiedy ja pójdę spać. Chyba w ogóle nie pójdę dzisiaj spać, no nic to. Eee, ale no cóż, obiecałem, obiecałem. No i z drugiej strony fajnie jest sobie pograć. Tak na tym serwerze mamy zamiar coś, coś zdziałać, więc no, zobaczymy, jak to pójdzie. Zazwyczaj idę na północ, jak chodzi o zwiedzanie świata. Nie wiem, tak po prostu nawyk taki, że, że na północ to zawsze na północ. Ale tym razem pójdę na zachód, zobaczymy, jak to jest. Co tu jest? To znaczy, no każdy świat jest inny, nie wiem, to wiadomo, ale wiecie, o co mi chodzi. Dobra. Będę często odpalać mapę, to się możecie przygotować, żeby zobaczyć po prostu jakie, jakie biomy mamy w pobliżu i jakie struktury, ponieważ są właśnie te customowe struktury, które są istotne w naszym... Tak, po co to które są dość istotne, jeżeli chodzi o rzeczy, które możemy z nich uzyskać na przykład. O, mam pięć tych. Trzeba zrobić sobie jakieś podstawowe jedzenie, żeby nie umrzeć z głodu. Co robi to? A, no, no. To jest w takim razie double jump nasz. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Dobra, mamy stejki i przygotujemy sobie tutaj to jeszcze. Okej. Tak, to jest double jump. To są, to są potężne artefakty, które pozwalają na jakieś rzeczy. Nie wiem, co robi większość z nich, więc... Cóż, czy mogę coś zrobić z jajka? O właśnie, o właśnie, o właśnie. Modów będzie tutaj dużo, to już możecie się przygotować. Mam nadzieję tylko, że to będzie ciekawe. Dla was do oglądania, rzecz jasna. Dla mnie do grania będzie, nie wiem. To... Trzy kolory wełny. Szarą, jasno szarą. Kurde, jakbym... Zostawię, bo może barwnik znajdę albo coś. Może tak może. Łóżko by się przydało dość szybko zrobić. Jedzenia mam dużo, tylko widzę róż, różne rodzaje, albo w sumie... Dobra, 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 dobra. Eee, czy ja coś będę teraz craftować? Nie mam z czego craftować, więc nie. Znaczy może nie z czego, tylko nie mam czego. O, w ten sposób raczej. Git. Super. Mamy kurczoka. Lecimy dalej. Mój skok to nie jest rewelacyjny, więc ten artefakt może być, może się okazać trochę bezużyteczny dla mnie. Ale cóż, zobaczymy. Oj, ten biom jest ładny, pamiętam. Kiedyś go znalazłem na survivalu. To znaczy ładny. Ziemia ma bardzo ładny odcień. Jest taka właśnie biała. Skała to jest skała. Limestone bodajże to jest chyba piaskowiec? Nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje, że to jest piaskowiec. Krówki. Krówki potrzebujemy. Będziemy potrzebować też squidy na podstawowy armor jakiś. Czemu? Bo jestem leniwy i nie chce mi się schodzić od razu do kopalni, bo liczę, że znajdę dobre miejsce na chatę. Gdzie jest krówka? Druga. Nieważne. Tu jest. Tu jesteś. Ślepy jestem, mówiłem. Jest. Krowa, stój. No. Mówiłem ci, że to proste. W sumie zaczniemy od stejków, bo mamy ich najmniej. I jakoś się pooszczędzę to miejsce. Sugarcane jest wszędzie, więc nie będę go zbierać. Najwyżej osoba, która do mnie potem będzie próbowała dojść, to będzie, to będzie go zbierać. Na razie, jak widzicie, właśnie jestem sam. Mm, owce. Tak, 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 tak. Wełna jest! Jest wełna!
Tam jest jakaś struktura pierwsza, to może dobiegnę do tej struktury, zobaczymy, co to jest. To jest osada? No, why not? Zawsze respawn point.